Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj będziemy osobą, która się pomyli. Często się przecież takie sytuacje zdarzają, nie wszystko wychodzi tak, jak chcemy. I dzisiaj nie wyjdzie nam przelew. Tak jak widzieliście po miniaturze i po tytule. Wyślę pieniądze blikiem, czyli systemem płatności, który został wymyślony przez sześć największych banków w Polsce. I tym trzeba się szczycić. Co więcej, co my dzisiaj zrobimy? Wyślemy pieniądze na określone numery, jakiekolwiek, nieważne, i zobaczymy sobie, czy te pieniądze, które omyłkowo wysłałem do tych osób, do mnie wrócą. Czyli będziemy liczyli na dobroć, uczciwość, uprzejmość tych osób. No bo jeżeli trafiają do mnie pieniądze, które tak de facto nie powinny do mnie trafić, to ja przynajmniej bym na pewno je odesłał. Chyba żeby wysłał, nie wiem, Gates się pomylił, no to ten bania w tą czy w tą. <laughs> Nie, pewnie i tak bym odesłał, bo uczciwość ponad wszystko. No to sprawdźmy w takim razie, jak to dzisiaj będzie. Myślę, że to dosyć ciekawy temat, w tych czasach tym bardziej. Ciekawi? Zaczynamy. No to proszę zobaczyć, bo naprawdę tam jedną cyferkę pomyliłem, zamiast dać piątkę, to dałem siedem. Wie pani co, telefonuję w takiej dziwnej sprawie, kurcze pieczone. Czyli moi drodzy, system blik, dla tych, którzy nie wiedzą, system płatności mobilnych uruchomiony w dwa tysiące piętnastym roku. Coraz częściej się z tego Blika korzysta. Nawet są reklamy, które pokazują, że Blikiem możemy płacić zbliżeniowo. Ja...
Nawet kiedyś była propozycja, żebyś zagrał w reklamie Blika.
A no, tak, było.
Pamiętasz?
Tak, pamiętam, pamiętam, no. Ale w ogóle nie ma co ukrywać, blik jest moim zdaniem przynajmniej czymś e, dobrym. I jeżeli jest dobrym, a nie zapłacili, to też powiem, że jest tym dobrym.
Korzystasz?
Korzystam bardzo często. Yy, robiąc zakupy, czy do firmy, czy do yy, prywatnie, z Blika praktycznie korzystam notorycznie. No dobrze, to moi drodzy, w takim razie na czym ten film będzie polegał raz jeszcze, żeby to usystematyzować? Wysyłam sto złotych. sto złotych w tych czasach, jedni powiedzą, że to jest nic, ale niekiedy te sto złotych może być absolutnie zbawienne. Zatem dzisiaj wyślę sto złotych, nie wiem, na cztery, na pięć numerów, zobaczymy. Później zadzwonimy do banku, co w takiej sytuacji. Ja już chyba teraz wiem, że raczej nici. Ale oczywiście też to będziemy sprawdzali, zatem na pierwszy numer wysyłam pieniądze, a później dzwonię i mówię: panie, czy pan mi odeśle mój hajs? To moi drodzy, mamy w takim razie i zobaczymy, czy przejdzie nam przelew. Za klocki Lego sto złotych. Numer telefonu jest zarejestrowany w systemie blik, dzięki czemu odbiorca otrzyma przelew natychmiast. Środki trafią na konto powiązane z tym numerem telefonu. Dobra. Oj, to robi się ciekawie. Potwierdzamy. Poszło! sto złotych yy, wysłaliśmy na numer yy, telefonu. No to teraz, jak już się zorientowałem, że kurcze pieczone, nie tu wysłałem hajs, w takim razie telefonujemy. Halo, dzień dobry. Yy, wie pani co, telefonuję w takiej dziwnej sprawie, kurcze pieczone, bo właśnie wykonałem przelew blikiem na telefon I kurczę, zamiast wysłać do, do pana, od którego kupiłem, to wysłałem do pani. Pomyliłem jedną cyferkę.
I mam panu od, odesłać, tak?
No byłoby super, <laughs> kurczę, wie pani, bo nie wiem, coś się za, zagapiłem, kurczę, i wysłałem, o, po prostu o jedną cyferkę się pomyliłem.
Dobra, spoko.
Tam jest za klocki Lego wysłałem.
Dobra, dobra, spoko. Dobra, spoko, okej.
No to super, to dziękuję pani, bo już się wystraszyłem, że już nie, nie będę miał tych pieniędzy.
Odsyłam panu już. Dobrze. Nie no, spoko, odsyłam już panu.
Dobrze, dziękuję pani serdecznie, wszystkiego dobrego życzę.
Dobrze.
No brawo! O ja! Bardzo się cieszę. Nie wiem czemu, ale w głowie człowiek jakoś tak myślał, że zaraz ktoś może mnie zbyć, no bo tak naprawdę pieniądze trafiły, pyk, odrzucam i mam. Pani mi wysłała screena właśnie w tym momencie, zobaczcie sobie sami. Kwota operacji sto złotych. Natychmiast przelew mi został odesłany. D D D D. jeden zero dla uczciwości. Mega to szanuję. A teraz, moi drodzy, zrobimy taką symulację. Pani mi nie odesłałaby pieniędzy, albo ktokolwiek inny. Dzwonię w takim razie do banku zapytać, co mogę zrobić. Mam takie pytanie, czy jeżeli te pieniądze trafią do kogoś innego, bo na przykład pomylę numer telefonu, to czy jeżeli do Państwa zadzwonię, to te pieniądze wrócą do mnie na konto, tak jak w przypadku przelewu, czy już mogę się pożegnać z tymi pieniędzmi?
Będzie konieczność zgłoszenia reklamacji, tak, na taką płatność.
Aha.
No i tutaj bank oczywiście e, położy wszelkie starania, żeby takie środki tutaj panu wrócić. Będzie to kontakt na pewno z bankiem e, odbiorcy, gdzie te środki wpłynęły, no z prośbą o zwrot.
Mhm. Mhm.
No i to też będzie na pewno jego indywidualna kwestia, czy on się wyrazi taką zgodę po prostu na ten zwrot tutaj tych środków. Zawsze później możemy złożyć tą kwestię już jakoś bardziej prawnie, sądownie, tak?
No właśnie. Indywidualna kwestia odbiorcy, bo jeżeli by się uparł, no to, to, to mogę, mogę nie odzyskać.
Dokładnie. Tak.
Rozumiem. Widzicie? Czyli jaki wniosek płynie do nas jak na razie z tego filmu? Jeżeli będziecie wiedzieli, że popełniliście finansowe faux pas, to zróbcie jedno. Od razu kontaktujcie się z osobą, do której wysłaliście pieniądze, a jeżeli jest to przelew, to macie troszeczkę łatwiejszą drogę, bo pieniądze jeszcze nie zostały zaksięgowane. No to moi drodzy, kolejny przelew. Dobra, czyli potwierdzam. Potwierdź. Poszedł przelew. I teraz co się dzieje? Co? Zły numer wpisałaś? Dzwoń do niego. Halo, dzień dobry. Wie pan co, ja telefonuję do pana w takiej dziwnej trochę sprawie, bo przed chwilą zrealizowałem przelew blikiem na telefon i zupełnie miałem do kogoś innego wysłać, wie pan, za klocki Lego dla syna, a wysłałem do pana.
Tak? Rozumiem.
Jedną cyferkę pomyliłem.
Nie ma problemu.
Odeśle mi pan te pieniądze?
Tak, tak, oczywiście.
No, to super, kurczę, już taki, już tak się wystraszyłem, mówię...
Spokojnie.
No, ale nie, no wie pan o co chodzi, bo już serce mi za, zawyło, że zaraz, kurczę, pieczony będę musiał...
Na ile, ile pan mi tam przelał tych pieniędzy?
Stuwa, no ale to już nie chodzi o to, ale zaraz musiałbym znowu jeszcze tam stówę.
Jakby pan mi milion przelał, to, to wtedy mógłby pan mieć.
Nie no, milion to myślę, że musiałbym do pana podjechać.
<laughs>
<laughs> Ten film będzie miał najbardziej pozytywny przekaz od... I w ogóle zaczynamy nowy rok, widzicie? Z takimi emocjami zacznijmy ten rok. Czekaj, ktoś dzwoni.
A pan czasami jakiegoś programu nie kręci?
Proszę.
Kojarzę głos. Pan chyba prowadzi jakiś kanał na YouTube, z tego co kojarzę, nie?
A. <laughs> Tak, tak, dzień dobry. Błaszczyk Dymitr, miło mi. Super, to bardzo panu dziękuję. Widzimy się na wizji w takim razie. I to są widzowie, widzicie? Dobrze, trzeci blik na telefon. W tym momencie robię screena, bang i daję potwierdź. Cyk, stówka poszła. O, mogę wam pokazać, zobaczcie, widzicie? Przelew został wykonany. sto złotych za klocki Lego. No to sprawdzamy. Halo?
Słucham?
Halo, dzień dobry.
Tak, słucham.
Dzień dobry.
Witam.
Wie pan co, ja dzwonię do pana z takim nietypową rzeczą. Właśnie, kurczę, zrobiłem przelew blikiem na telefon i pomyliłem się i niechcący wysłałem do pana.
Aha, bo pan numer pomylił, tak?
Tak, ja, ja zamiast dać, wie pan, na ostatnią cyferkę, to dałem pana.
No, no, no. E, dobra, już zobaczę na konto i panu odeślę.
Dobra, no to super, kurczę, to dziękuję panu, bo się, się zdenerwowałem, że może ten, nie dodzwonię się.
No, to nie ma problemu, jak to pomyłka, to, to nie ma problemu, nie?
Kurczę pieczone, my dzisiaj mamy sto procent skuteczności i ludzie w banku mili, i pani oddzwoniła, i facet zadzwonił i powiedział, że super pomysł, super kanał. No po prostu kurczę pieczone, energia w tym filmie jak na nowy rok bombastyczna. Pamiętajcie, że stuwa za stówą. Drina goni kolejny drin, stówę goni kolejna stuwa, więc mordo tutaj się nie bujaj. Facet napisał. Nie mogę wam pokazać, mogę wam tak tylko dać. O. Zwrot poszedł! Jeżeli, moi drodzy, te filmy wam się spodobają i chcecie, żeby kwota uległa zwiększeniu, to możemy zrobić to. Nie ma problemu. trzydzieści tysięcy, załóżmy, łapek w górę, no bo to wiecie, jak kwota ma wzrosnąć, no to wy też musicie dać coś od siebie. To wtedy wyślemy większe pieniądze i zobaczymy, jak to będzie. No to, moi drodzy, ostatni już telefon. Na razie powiem wam, że jestem niesamowicie uradowany. Gdzieś w głowie człowiek myślał, że może ludzie się rozłączą. Później myślał, że dlaczego mają to zrobić, a wyszło na razie fantastycznie. No kurna, taką pomyłkę zarypałem. Jak się zarąbałem w akcji. No to co robimy, gdy się zarąbimy w akcji, gdy mamy taką sytuację? Telefonujemy od razu.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, kurczę pieczone, dzwonię z taką nietypową rzeczą. Przez chwilę wysłałem do pani blikiem pieniądze na telefon i pomyliłem się, bo to w ogóle nie miało do pani pójść za klocki Lego dla syna.
Tak?
I kurczę, pomyliłem cyferkę ostatnią. Mogłaby mi pani odesłać te pieniądze?
No to zaraz, zaraz zobaczę, czy rzeczywiście na moim.
No, to proszę zobaczyć, bo naprawdę tam jedną cyferkę pomyliłem, zamiast dać piątkę, to dałem siedem.
Dobra, zaraz, za chwilę zobaczę.
Dobrze, to jak pani zobaczy, zadzwoni pani do mnie?
Tak, tak, zadzwonię.
Tak, proszę.
O, halo. Y, odesłałam tam panu, to niech pan sprawdzi za chwilę.
O, no to świetnie, dobrze, to bardzo pani dziękuję, bo już się wystraszyłem, że będę musiał i tu stówę, i tam stówę, a dzisiaj wiemy, jaka jest sytuacja.
Proszę bardzo. Nie, nie ma problemu. No wiem, wiem.
Super. To dziękuję pani bardzo, wszystkiego dobrego życzę.
Proszę bardzo.
To moi drodzy, Wiecie co? Dzisiaj nasza skuteczność jest cztery na cztery. Zarąbiście się cieszę. To pokazuje, że jednak jeżeli się pomylimy akurat w tym przypadku, no bo jeżeli nawet byłaby jakaś krzta niepewności, to jej kompletnie nie było. Każdy reagował praktycznie tak samo. Oczywiście odeślemy jak najbardziej. No ja wiem, zdarzają się pomyłki. Oczywiście parafrazuję pewne momenty w tych wypowiedziach, ale one zmierzały do takich wniosków. Dziękuję, moi drodzy, niesamowicie za ten film. Tak dobra energia była, że uśmiech mi praktycznie nie znikał z twarzy. Mam nadzieję, że Wam też. Pamiętajcie o naszym kontrakcie, jeżeli chcecie, żeby kwota wzrosła na przykład do bardzo dużej kwoty. Łapki, łapki, Instagram, drugi kanał, to wszystko jest dla Was. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Ty musisz mnie przedrzeźniać. <laughs> To jest mega. I jeszcze jedna rzecz, musicie, moi drodzy, bo milion na kanale, a niedługo, no trochę długo, ale zobaczymy. Dwa miliony tutaj na górze, a później pierwsza i druga produkcja. Do następnego. Pa, pa. <laughs>